Cześć, tu Bobru i witam was w kolejnym odcinku informacyjnym. Jak zwykle mam troszkę do przekazania. Wiem, że trochę ostatnio dużo tych odcinków informacyjnych, no ale chcę, żebyście wiedzieli, co się dzieje. W końcu postanowiłem wam zdradzić plan co do moich przyszłych serii. Oprócz tych, które są teraz, czyli Orcs Must Die właściwie przeważnie. Zacząłem już nagrywać, mam chyba z pięć czy sześć odcinków Might and Magic ten Legacy. I wow, dźwięk Steama, aż, aż się wystraszyłem. Tak jak Might and Magic ten Legacy to będzie pełna seria. Mam nadzieję, że podoła, mam nadzieję, że gra nie będzie za trudna, gram na... Zobaczycie zresztą, na czym gram. Mam nadzieję, że jakoś dam radę. Zobaczycie ją od razu po Orcs Must Die. Nie będzie pojawiała się codziennie, ale będzie przeplatana z innymi seriami. Czasami będzie codziennie, czasami przeplatana z innymi. Jeszcze zobaczę, jak mi się będzie nagrywało. Bo póki co nagrywało się całkiem fajnie, chociaż dosyć nudno, bo już y, przechodziłem tylko to, co w Early Accessie było i kawałek dalej. Więc jeszcze za dużo nowego nie było, więc właściwie to było takie odgrzewanie tego, co kiedyś robiłem. Kolejna krótka seria, e, którą planuję, to będzie z gry Delver. To będzie parę odcinków. To jest taka gra indie, która, e, która przypomina, no nie wiem, na zasadach coś e, a la jakaś, nie wiem, Isaac albo Rogue Legacy, wiecie, trzeba dojść do konkretnego momentu, zawsze są inne podziemia, wiecie, no zobaczycie zresztą. To też będzie się pojawiało po Orcs Must Die. No i ostatnia propozycja, w sumie już na Facebooku zrobimy ankietę i dam ją też tutaj, żebyście mogli zagłosować, bo nie wszyscy zalajkowali mojego fanpage'a, co jak zwykle polecam wam zrobić. E, gra Batman. Ostatnio dorwałem na przecenie e, dwie pierwsze części Batmana. Mm, dokładnie Batman Arkham Asylum oraz Batman Arkham City. No i ja będę sobie w nie grał, ale pomyślałem, że może akurat byście chcieli e, zagrać ze mną. E, Boże, popatrzeć, jak ja gram. No w sumie zagrać ze mną. E, let's play właściwie tak działają. Więc jeżeli byście chcieli, to zagłosujcie. Mi się wydaje, że raczej to jest taki dosyć kiepski pomysł, bo to już jest gra, która, nie wiem, chyba wyszła Arkham Asylum wyszło chyba w dwa tysiące dziesiątym, a Arkham City w dwa tysiące jedenastym pod koniec, albo w dwunastym na początku. Anyway, ta gra już trochę ma, wiecie, jak się nagrywa takie gry, na które jest hype, to je się fajnie nagrywa przez pierwsze miesiące po premierze, a później one już są takim odgrzewanym kotletem, bo to już ten nagrywał, tamten nagrywał i tamten i prawie każdy to oglądał. No ale jeżeli będziecie chce- chcieli, to wa- z wami w to pogram. Ja się jeszcze wstrzymam z graniem solo, bo właśnie Tartem przeszedł na ślepo tą grę. Poczekam jeszcze tak, nie wiem, do jutra wieczorem, zobaczę, jak tam ankieta się będzie posuwała.
I w sumie tyle. Kolejna informacja to jest taka, że Apokalipsa będzie kolejny rozdział we wtorek o osiemnastej. Nie wiem, pewnie to kogoś interesuje, bo patrzę, że naprawdę Apokalipsa fajnie się przyjęła. Myślałem, że moje wypociny wam się nie spodobają, a to co widzę, naprawdę dużo osób mówi, że naprawdę się wciągnęło, co mnie bardzo cieszy oczywiście. No i chyba tyle. Właściwie wszystko wam przekazałem, co, co chciałem przekazać. Tak więc dzięki za uwagę. Nie zapomnijcie o ankiecie, polajkujcie fanpage'a, link macie w opisie oraz link do bloga również jest w opisie. Tak więc trzymajcie się, no i miłego wieczoru. Hej, pa pa!